To jest podcast wydawnictwa Mac Edukacja,
Zatytułowany Kącik tematyczny.
a prowadzą go Wiktoria Kowalska
I Maciej Ciechomski.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek Kącika tematycznego ma tytuł Co się nie dośpiewa, to się dowygląda.
Będziemy mówić w dzisiejszym odcinku o występach. O występach, no, które zdarzają nam się przecież w ciągu roku szkolnego, przedszkolnego kilka razy. Jasełka, Dzień Babci i Dziadka, Dzień Mamy i Taty, rozpoczęcia, zakończenia roku. Występy z wiadomych przyczyn są dla nas trudne i dla dzieci również nie są łatwym przejściem. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sprawić, żeby nie wsadzić siebie i dzieci na minę.
Tak, ale też na co zwrócić uwagę na te trudne aspekty włączania na przykład dzieci nieśmiałych, też angażowania rodziców w te aktywności. Dlaczego to jest takie ważne? No dobrze, zaczniemy dzisiaj od anegdoty. Od anegdoty o dziecku, które już teraz chodzi do szkoły podstawowej, ale widziałem się ostatnio z rodzicami, którzy opowiadali, że problem z występowaniem publicznym, braniem udziału w różnych imprezach przerastał to dziecko. Szczerze mówiąc, to nie mogli sobie przypomnieć żadnej sytuacji, w której ten chłopiec by wystąpił w przedszkolu. I szczerze mówiąc, rodzice i nauczyciele pogodzili się z tym i pozwalali mu na to po prostu. On nie brał udziału w tych, w tych wszystkich imprezach. Ale to, co się wydarzyło w szkole, było spowodowane pewną taką sugestią rodziców, żeby nauczycielka się tym zajęła, jakoś spróbowała go zachęcić do tego, że może w szkole się uda. I ta historia ma dwa wątki. Po pierwsze, w szkole mają taki zwyczaj, że raz w tygodniu nagradzają dziecko za jakiś duży krok, takie postępy albo jakiś, jakiś sukces edukacyjny. I to dziecko kilka tygodni wcześniej dostało takie wyróżnienie z powodu tego, że w ogóle zdecydował się wyjść przy takiej najprostszej rzeczy, stanąć przed grupą, przejść między dziećmi, nawet nie powiedzieć ani słowa, ale po prostu się jakoś wyeksponować na, na tle grupy. I oni to uznali, że dlatego, że w tym tygodniu warto właśnie to e, szczególnie docenić, bo to dla niego było bardzo ważne i bardzo trudne. A kiedy zbliżała się e, impreza, to nauczycielka powiedziała, że ona z nim ponegocjuje. Negocjacje dotyczyły tego, w jakim zakresie on tam może występować. Umówili się, że on dostanie bardzo prostą rolę, gdzie mówi tylko jedno zdanie, ale też po powiedzeniu tej swojej kwestii będzie mógł zejść ze sceny i wrócić do rodziców. Ale żeby wystąpił chociaż na jedno zdanie. I on się na to zgodził. Zgodził się na to też, żeby się przebrać, chociaż nigdy się nie lubi przebierać, więc założył strój, um, który, um, w którym po, pojawił się na scenie.
No i kiedy trwało to przedstawienie, to rodzice byli z niego strasznie dumni, ci nauczyciele byli dumni, że on wyszedł, że wystąpił. I kiedy dzieci na tej scenie zamieniały się miejscami, to zdarzyła się rzecz dla dorosłych przerażająca, dla dzieci też, mianowicie chłopcy zaczęli się przepychać i trzy osoby spadły ze sceny, między innymi ten chłopiec. Więc przedstawienie zostało przerwane, on sobie tam coś stłukł, popłakał się, więc został szybko tam zaopatrzony przez dorosłych. I wrócił na tą scenę, ale dorośli już byli przerażeni. Mówią, to on już nigdy więcej nie wystąpi w przedstawieniu. No, tragedia. Ale okazało się, że było dokładnie na odwrót. Mianowicie nie dość, że wrócił, to jeszcze dzieci go tam na tą scenę otoczyły go takim kręgiem i zaprosiły, żeby wszedł jeszcze na chwilę na scenę. Więc nie dość, że nie musiał z tej sceny schodzić, ani się chować za tam jakąś choinką, to dostał duże wsparcie od dzieci i te lęki rodziców się nie sprawdziły. On wspomina to wydarzenie, oczywiście plecy go bolały przez, przez kilka dni, ale następnego dnia sam się przebrał w strój, a przypomnę, że nigdy nie chciał chodzić w żadnych przebraniach. Pojechał w tym stroju do szkoły i mimo, że minęło kilka miesięcy od tego wydarzenia, to nadal chętnie się w ten strój przebiera i, i to jest, i chętnie wraca do tego, do tego wspomnienia. I pomyślałem, że to dobra jest anegdota na rozpoczęcie naszego podcastu, bo tutaj wydarzyło się kilka ważnych rzeczy, na których się możemy skupić i podążyć za tą, za tą historią, bo ona pokazuje, w jaki sposób, znaczy co jest w ogóle ważnego w, z punktu widzenia dziecka w tych, w tych imprezach przedszkolnych, ale też w jaki sposób możemy pokonywać różne trudności i z jakich zasobów możemy czerpać, aby to były imprezy udane. No i właśnie, co to znaczy udana impreza okolicznościowa w przedszkolu?
No właśnie myślę, że trzeba zastanowić się, dla kogo w ogóle są te imprezy. Kto jest głównym odbiorcą przedstawienia występu dzieci?
No bardzo często jest to impreza dla, na przykład dla rodziców, dla dziadków,
Dla zaproszonych gości, bardzo ważnych.
dla nauczycieli, dla <laughs> zaproszonych gości.
Tylko pytanie, dla kogo ci goście są ważni? Czy oni są ważni dla dzieci, czy są ważni dla dorosłych, dla nauczycieli, dla dyrektora, dla rodziców?
Z perspektywy dyrektora, jak mogłabyś powiedzieć, tak trochę z zewnątrz, nie z poziomu grupy, czy też nauczyciela, czy, czy dziecka, jak to wygląda? Czy te imprezy to jest duże napięcie, duża mobilizacja?
w przedszkolu? Znaczy wiemy, że to jest duża mobilizacja, ale czy jest duże napięcie i z czego ono wynika?
Ono wynika z wysokich oczekiwań. Bardzo często z wysokich oczekiwań samego dyrektora, który no, wymaga od zespołu idealnego przedstawienia, no bo dzieci mają być świetnie przygotowane. One mają wystąpić niemalże pod linijkę. One mają wypełnić jakąś rolę mm, i ich występ ma być po prostu estetyczny, ładny. Wszystkie dzieci mają mówić wyraźnie, głośno yy, i na tym to ma polegać. Yy, Z punktu widzenia dzieci potężne napięcie, które rodzi się już podczas prób. Wysokie oczekiwania, czasami wręcz agresywne komunikaty do dzieci ze strony nauczycielek, które też już nakręcone całą sytuacją czują stres, czują napięcie. Dzieci oczywiście na próbach zachowują się dużo gorzej niż na występie właściwym i występują dużo gorzej niż na występie właściwym. No i ta, ta nerwówka, ta, ten poziom napięcia wzrasta z każdą kolejną próbą. Czym się denerwują nauczycielki? Najbardziej. Tym, że któreś z dzieci się rozchoruje i nie stanie na scenie, nie mamy dublera do tej roli. Co wtedy zrobić? Czy wystąpić samemu, odczytać tą rolę, przygotować na ostatnią chwilę najzdolniejsze dziecko w grupie, które je zastąpi. No a co się stanie, kiedy tych dzieci nie będzie więcej? Bo na przykład mamy no akurat jakiegoś wirusa, który rozsiał nam się po grupie i nie ma piątki dzieci. I tak naprawdę nie mamy jednej trzeciej czy jednej czwartej e, grupy, która ma wystąpić. E, jak zostaną nauczycielki ocenione z przygotowania dzieci do występu? Bo wszyscy boją się oceny. Zobaczmy, każda z tych grup, zarówno dyrektor, który e, no, gdzieś organizuje tą imprezę, mm, nauczyciele oraz dzieci czują się oceniani. No a pośrednio czuje oceniany się rodzic, który miał ćwiczyć rolę z dzieckiem i to dziecko, no przecież no, siłą rzeczy też jest jakimś lustrem ich samych.
No na razie, z tego co mówisz, to na razie skupiamy się wyłącznie na dorosłych.
No właśnie.
Na ich potrzebach, na ich lękach i gdzieś może kluczem do odpowiedzi na to, jak zrobić udaną imprezę i co to znaczy udana impreza okolicznościowa, dobry występ, dobre święto w przedszkolu, jest powrót do korzeni, jak to często staramy się sobie i innym też przypominać, bo to łatwo się pogubić w tych oczekiwaniach, napięciach różnych. Powrót do korzeni i zwrócenie się w stronę dziecka, że te spotkania, te imprezy mają przede wszystkim służyć dziecku. Dlatego też zaczęliśmy tą anegdotą, jako takim pozytywnym przykładem, że um, udana impreza, no mimo że ktoś spadł ze sceny i właściwie można powiedzieć, że scenariusz się posypał, ale z punktu widzenia przeżycia dziecka takiego subiektywnego, to może jedno z ważniejszych doświadczeń edukacyjnych w jego życiu, które pozwalało mu przełamać jakiś wielki lęk i dlaczego ono się chętnie przebiera w ten, w ten strój i wraca do tej sytuacji i już występuje chętnie w róż-, na różnych imprezach od tamtej pory. Ano dlatego, że poczuł się częścią grupy, poczuł się potrzebny, poczuł się zaopiekowany, ale przede wszystkim to to, że on jest częścią tego organizmu i mógł to pokazać, inni mogli to zobaczyć. To jest bardzo ważne, bo to zaspokaja bardzo dużo motywów, którymi się kieruje dziecko, znaczy każdy człowiek.
To wróćmy do podstaw, do podstawowego pytania, jaki jest cel edukacyjny w ogóle robienia przedstawienia w przedszkolu? No bo to jest też część naszej edukacji, tak? Tego, co zakładamy w programie dla dzieci, tego, czego chcemy ich nauczyć. Chcemy ich nauczyć współpracy, chcemy ich nauczyć poprzez przedstawienie umiejętności występowania przed publicznością, regulowania emocji związanego z tremą, z napięciem. Chcemy w końcu nauczyć dziecko no, poczucia własnej wartości poprzez to, że jest w stanie wystąpić, że sprostało trudnemu zadaniu, że było w stanie nauczyć się roli na pamięć. To są wszystko te podstawowe rzeczy, których chcemy nauczyć. Tu nie ma nigdzie w tych celach edukacyjnych dorosłych.
E, czyli pierwsza wskazówka, jaką, e, jakiej możemy się trzymać, e, mówiąc o tych imprezach, to jest róbmy te wszystkie imprezy dla dzieci, a nie dla dorosłych. Będzie łatwiej też dorosłym organizować wtedy taką imprezę, jeżeli będziemy mieć na celowniku potrzeby dzieci, a nie potrzeby dorosłych.
Zdecydowanie tak i mogę to powiedzieć z własnego doświadczenia organizacji pracy przedszkola i organizacji imprez przedszkolnych. W momencie, kiedy odwróciliśmy te wektory jako zespół cały pedagogiczny, odwróciliśmy wektory i zaczęliśmy robić imprezę z dziećmi, ale stawiając dziecko w centrum, w centrum naszej uwagi, ale też w centrum wsparcia, przede wszystkim dla tych dzieci, które tak jak w historii, którą dzisiaj opowiedziałeś, potrzebują wsparcia, potrzebują szczególnej uwagi. Dzieci, które, no nie chcemy w nich wywołać traumy na całe życie. Chcemy je wesprzeć w pokonywaniu swoich trudności, a nie podsycać jeszcze te trudności na przyszłość.
Albo wesprzeć też w rozwijaniu potencjałów, bo dzieci są bardzo różne, różne mają potrzeby i potencjały. Bo są takie dzieci, które uwielbiają występować, dobrze się uczą e, tekstu, czytają, śpiewają, tańczą. I fajnie jest to pokazać, to jest bardzo cenne, żeby się rozwijali, bo tam jest dużo zasobów. Są takie dzieci, które e, no, nie mają z tym problemu, ale y, powinny się też rozwijać, bo to ważne umiejętności, w ogóle występowanie publiczne, e, pokazywanie się, wyjście na scenę, powiedzenie czegoś, zaśpiewanie. E, to jest, y, to jest trudne, ale to jest bardzo nam potrzebne. I są takie dzieci, które e, mają z tym duży problem i sporo jest takich dzieci w każdej grupie, e, które też musimy wesprzeć, żeby, żeby się rozwijały. No i właśnie, mamy cały wachlarz potrzeb i możliwości dzieci. I teraz jakiś scenariusz, jakiś pomysł, jakąś ideę, którą chcemy zrealizować, no bo mm, zależy nam na tym, żeby to jakoś wyglądało <laughs> i żeby...
Tak, ale właśnie powiedziałeś o ważnej rzeczy, o scenariuszu. Dobierajmy scenariusz na miarę naszych dzieciaków, z którymi pracujemy, na miarę grupy, a nie na miarę własnych ambicji. E, widziałam wielokrotnie występy grup przedszkolnych, cztero, pięcio, czasami trzylatków, gdzie scenariusz był dobrany zbyt ambitnie. Dzieci mimo nacisków nauczyciela, mimo e, no, dużego stresu, napięcia, co też oczywiście nie pomaga, nie były w stanie sprostać zadaniu, bo zadanie było dla nich zbyt trudne. Nauczycielka chciała wypaść świetnie, bo chciała mieć ambitny, ambitny, ambitny scenariusz z dużym poczuciem humoru, z długimi rolami, z ruchem na scenie. Natomiast dzieci nie były na to zupełnie jeszcze gotowe. Więc zawsze starajmy się, to taka rada dla nauczycieli, żeby dobierać poziom trudności zadania, jakim jest przedstawienie, do, do umiejętności dzieci, do poziomu umiejętności dzieci.
Tak, no, dla niektórych dzieci to samo wyjście na scenę, w ogóle pokazanie się albo stanięcie tam pośród dzieci będzie już szczytem ich możliwości.
Co więcej, będzie dużym sukcesem, który trzeba podkreślić. Bo znowu, co później mówią rodzice? Co mówią rodzice czasami w rozmowie z nauczycielem? Ojej, no bo on znowu tylko stał i nic nie powiedział. Gdzie dla tego dziecka to jest gigantyczny sukces, że ono już tam stało i trzeba je w tym wzmacniać.
No właśnie, i to jest punkt wyjścia taki do następnych, do następnych kroków i to podobnie jak się pracuje z dziećmi lękowymi w terapii, to możemy tak zwaną metodę slidingu zastosować, czyli małymi kroczkami przezwyciężamy te lęki. Czyli jeżeli dasz radę wejść na scenę, to wejdź na scenę chociaż na chwilę. Jeżeli dasz radę wejść na scenę i chwilę postać, to będziesz mieć sukces taki, że wspaniale, że wszedłeś czy weszłaś na scenę i mogłaś tam chwilę postać. Powiesz jedno zdanie? Fantastycznie. Za miesiąc, za dwa powiesz dwa albo trzy zdania. Kiedy ta, te postępy będą jakoś rozłożone w czasie i poprzeczka nie będzie tak za wysoko ustawiona, to dziecko ma szansę do niej doskoczyć i się rozwijać w swoim tempie. Ale tutaj pracujemy na wzmocnieniach pozytywnych, czyli po prostu nagrodach, docenieniu tego wysiłku, który jest ogromny dla tego dziecka. No bo my tego czasem nie widzimy, co to za problem wejść na scenę, do postać trzy sekundy. Z naszej perspektywy może nie za duży, ale z perspektywy dziecka to jest yy, największa odwaga, na jaką się musi zdobyć, no może w swoim życiu.
Sięgając jeszcze do historii, którą powiedziałeś na początku, e, ważne też, żeby dzieciom nie przypinać łatki tego, który nie występuje, albo który, tego, który nigdy nic nie mówi e, podczas występu. No bo to jest taka samospełniająca się przepowiednia. Jeśli nie zachęcamy dziecka, tylko już z góry zakładamy, aha, my go tam postawimy gdzieś w kąciku, on sobie będzie stał, albo to jest to dziecko, które nie wchodzi na scenę, no i wszyscy już o tym wiedzą i rodzice już nawet machnęli ręką, nie mają tych oczekiwań, no jest im trochę przykro, ale no po prostu ten typ tak ma, no to też nie stawiamy dziecku takich mikrowyzwań, więc ten sliding, o którym, o którym wspomniałeś, jest bardzo ważny, żeby dziecko krok po kroku, w miarę jego rozwoju, bo przecież dziecko cały czas dojrzewa i cały czas się rozwija, stawiać mu te mikrozadania, którym jest w stanie sprostać.
I druga rzecz, żeby to zauważyć ten wysiłek i dać mu wsparcie adekwatne do tego wysiłku. Bo to, co w tej anegdocie na początku się wydarzyło, że dzieci dały mu wsparcie i bycie tak częścią grupy i poczucie, że, że jesteśmy razem, sprawia, że zostaje u dziecka ślad, takie pozytywne doświadczenie związane z tym występem, bardzo wzmacniające. I wtedy dziecko będzie chciało do tego wracać, a dzieci mają przecież potrzebę rozwijania się, pójścia do przodu i kiedy stworzymy przestrzeń do tego, właśnie gromadząc te pozytywne doświadczenia, to dziecko się będzie rozwijać. Jeżeli tej przestrzeni nie będzie, na przykład, bo scenariusz jest zbyt trudny, to wielu dzieciom zamykamy. No oczywiście te najzdolniejsze będą się mogły rozwijać i błyszczeć, no ale w grupie przecież mamy różne dzieci i o wszystkie, o wszystkich myślimy.
I przedstawienie, nasz cel edukacyjny jest dla wszystkich dzieci, a nie tylko dla tych najlepszych. Myślę, że warto wspomnieć jeszcze o jednym wątku, um, który niestety się pojawia czasami w przedszkolach, a na który ja jestem bardzo wrażliwa i który mnie no, niesamowicie drażni. Mianowicie zdarza się, że dzieci z różnych powodów nie są w stanie wystąpić na scenie, bo są nieobecne, bo rodzice przedłużyli wakacje albo mm, wyjechali wcześniej, albo z różnych powodów zapomnieli o występie i zabrali dziecko przed występem, odbierając je tego dnia wcześniej.
Zdarzały się sytuacje, które obserwowałam, że dziecko było wręcz, no nie chcę użyć słowa karane, ale, ale tak to wyglądało, za to, że nie wzięło udziału w występie. Co więcej, grupa była nakierowywana na to dziecko. Dlaczego nie wystąpiłeś, dlaczego cię nie było? Ja cię musiałem zastępować, albo zas- ja cię musiałam zastępować jako nauczycielka, a przecież umawialiśmy się, że nauczysz się swojej roli i będziesz. Dziecko jest karane bardzo często za decyzję rodziców, niezależne zupełnie od niego, że nie weźmie udziału w występie. Albo nawet jeśli dziecko no, z niezależnych przyczyn rozchorowało się na występ, też bardzo często dostaje negatywne komunikaty. Nie mówię też, że zawsze one są w pełni świadome, ale, ale się po prostu zdarzają. Tego jako nauczycielom, jako pedagogom po prostu nie wolno nam robić.
To tak jak krzyczenie na dziecko, że się spóźniło na zajęcia <laughs> w przedszkolu, kiedy wiadomo, że odpowiedzialność jest po stronie rodziców, bo przecież samo do tego przedszkola nie przychodzi ani nie przyjeżdża.
Dokładnie. Ale co możemy zrobić w sytuacji, kiedy wiemy, że dziecku niesamowicie zależało na występie, a z przyczyn od, no wiadomo, że od niego niezależnych, w tym występie nie wzięło udziału? Możemy spróbować to napięcie jakoś rozładować, to znaczy zorganizować mini występ wewnątrz grupy. Możemy zaprosić, nie wiem, pracowników przedszkola, którzy są w stanie przyjść na ten dziesięciominutowy występ, obejrzeć go jako widownię. Możemy zaprosić sąsiednią grupę, dogadać się z drugą koleżanką, żeby grupa była in, inna grupa była widownią, tak? I to przedstawienie obejrzała. Co to daje tym dzieciom, których faktycznie nie było na występie? No, taką namiastkę tego, że jednak bardzo długo się przygotowywały do tej roli, włożyły w to dużo pracy i był ten moment kulminacyjny, kiedy mogły się pokazać, mogły no, sprostać temu zadaniu, które przed nimi postawiliśmy.
Tak nawet, nawet symbolicznie być częścią jednak tego wydarzenia i tego występu, prawda? Że to jest ważne, żeby, no nie wiem, można też nagrać na przykład jakąś rolę i ją odtworzyć. Tak też robiliśmy takie hybrydowe <laughs> imprezy, w których ktoś coś nagrał. No akurat może nie występy takie gale, ale jakieś wewnątrz grupy występy i, i święta, czy to kogoś nie było, czy na przykład dzieci, które miały problem w ogóle z wypowiadaniem się gdzieś tam z mutyzmem dziecięcym i nagrywały po prostu fragment swojej roli w domu i zgadzały się odtworzyć. To też jest wystąpienie, powiedzenie czegoś w takiej formie, ekspresja siebie i wzięcie udziału w tym wszystkim. Poczucie właśnie bycia częścią zespołu, bycia częścią wydarzenia, e, pewnego ważnego momentu w życiu grupy. Ale kolejny wątek, bardzo ważny, to jest udział rodziców. Bo mówimy o tym, że te imprezy są dla dzieci, a nie dla dorosłych, ale bez dorosłych.
nie miałyby sensu, ponieważ tutaj przypomnę, że wszystko, co się dzieje z dzieckiem, dzieje się w relacji z opiekunem i obecność opiekunów, ich zaangażowanie, takie subiektywne poczucie dziecka, że rodzice są, są zainteresowani, są aktywni, są zaangażowani w to wszystko, jest bardzo, bardzo ważne i bardzo y, wzmacniające. Ale y, no nie zawsze się w pełni urzeczywistnia, począwszy od tego nagrywania telefonami wszystkiego przez rodziców i e, że dziecko widzi,
Tak, dzieci nie widzą ekspresji rodzica w trakcie występu, tylko widzą na twarzy telefon, tak, który nagrywa ich występ.
tak, nagrywają, ale też no, kłopotliwe różne sytuacje, w których rodzice właśnie nie przyjadą, zapomną, nie zdążą, spóźnią się.
Mieliśmy taką sytuację um, kilka lat temu, gdzie um, mama no, zapomniała o występie dziecka. No, my do niej dzwoniliśmy, gdzie jest, ona utknęła jeszcze w korku, nie była w stanie dojechać na czas, dojechała na koniec występu. My ten występ, to był dokładnie występ na Dzień Babci i Dziadka, opóźnialiśmy jego rozpoczęcie, no na ile się dało, ale mieliśmy też no, z jednej strony na szali stres dzieci, który narastał z każdą minutą, no bo wszyscy już byli gotowi do występu, stali w blokach startowych i chcieli zacząć występ. No, dziadków, rodziców, którzy no, też się już niepokoili, bo oni wszyscy byli na czas. No i tego jednego biednego chłopca, który stał na scenie, właściwie no, z, jeszcze za kulisami i płakał, bo nie było, nie było mamy na tym występie, nie było nikogo z jego rodziny. No i co, co mogliśmy zrobić? No jakby opóźniliśmy ten występ tyle, ile się dało. Chłopiec finalnie nie chciał wyjść na scenę, płakał, no, stanął na tej scenie za rękę, ale nie powiedział swojej kwestii. Na koniec wpadła zdyszana mama na widownię. No on pobiegł do tej mamy, no, był bardzo, bardzo zły na nią, że, że nie dojechała na czas. Natomiast co się wydarzyło później, w późniejszym czasie? Ten chłopiec, który nie miał dużych problemów z występowaniem przed publicznością, zablokował się. Na dobre kilka miesięcy mieliśmy problem, żeby przy jakimkolwiek występie publicznym on stanął na scenie, bo te emocje, które przeżywał podczas nieobecności mamy na widowni, były tak silne, że on się po prostu do tych występów publicznych zraził. Więc musimy bardzo pamiętać i o tym, że musimy pamiętać o tym, że dzieci są bardzo wrażliwe i możemy nieświadomie wytworzyć u dziecka w pewien sposób traumę.
Współpraca z rodzicami to jest obszar do pracy dla pedagogów. Zarówno angażowanie rodziców w przygotowanie imprez, no jak i pracowanie z tymi, którzy z jakichś powodów jest im ciężko dotrzeć albo się spóźniają, żeby takie sytuacje się nie zdarzały i uświadamianie, że to jest bardzo ważne. No i to włączanie rodziców w przygotowania, robienie razem z nimi czy to dekoracji, czy w ogóle aranżacji, czy też no nie tylko przez powtarzanie roli z dzieckiem, którą dostanie tam na kartce, ale takie fizyczne przedreptanie tej drogi do przedszkola, do sali. Każda aktywizacja rodziców się zwraca, bo dzieci naprawdę to widzą, bardzo uważnie obserwują, ale też na poziomie emocjonalnym odczuwają pozytywnie to, że rodzic też jest zaangażowany w życie przedszkola, że mu zależy. To jest bardzo miłe i bardzo wzmacniające dzieci. To jest ten zasób, z którego potem będzie można czerpać.
Ja też bardzo zachęcam do tego, żeby pokusić się, chociaż zabiera to dużo czasu, zabiera to dużo pracy, ale jak mamy fajnych, zaangażowanych rodziców, zorganizujmy przedstawienie, gdzie to rodzice przedstawiają coś dla dzieci, albo rodzice występują razem z dziećmi na scenie. Oczywiście tych prób musi być więcej. No, zderzamy się z logistyką, z dyspozycyjnością, z godzinami pracy. Zgadzam się z tym, ale uwierzcie, to jest tego warte.
Zaczęliśmy od tytułu Co się nie dośpiewa, to się dowygląda, <laughs> albo czegoś nie dotańczy, to się dowygląda. I ja lubię to, lubię to powiedzenie ze względu na to, że pokazuje, co jest, co daje efekt takiej, takiej imprezy. Jakbyśmy wrócili do tego, od czego zaczęliśmy. Że oczywiście skoncentrowanie się na, na dzieciach, ale też odpuszczenie tych ambitnych scenariuszy albo w ogóle um, pójście trochę na współpracę z dziećmi i z rodzicami i wymyślenie czegoś własnego, co po prostu w czym się wszyscy dobrze czują, dobrze się bawią i im pasuje. Pamiętam takie imprezy, na których na przykład chłopcy tańczyli jakiś układ breakdance, który, który sami wymyślili. Było to urocze, chociaż nic z breakdance'em nie miało wspólnego dla nas dorosłych, dla nich było fantastyczne. Dziewczęta miały jakiś własny układ z szarfami, który też był totalną abstrakcją, natomiast było to tak przyjemne do oglądania, patrzenie, jak te dzieci się bawią, jak dorośli razem z nimi się w to angażują. Było to naturalne i czuć było tą taką fascynację i przyjemność z, z radosnej dziecięcej twórczości.
Ale też jak dzieci były zaangażowane w przygotowania do tych choreografii, do strojów, które miały. Chłopcy byli niesamowicie przejęci tym, że oni muszą stworzyć jakiś układ. Oni między sobą się komunikowali. Było kilka konfliktów wokół tego, które trzeba było rozwiązać.
Tak, tak, ktoś tam grał na perkusji, ktoś, ktoś tańczył.
Ale
Pamiętam, że przedstawienie trwało ponad czterdzieści minut, było bardzo długie <laughs> jak na standardy przedszkolne. Nawet Jak na pięciolatki to, to, to dosyć długo, ale to dzięki temu, że wszyscy byli tak bardzo zaangażowani, iż dostali wolną rękę w realizacji różnych swoich, swoich pomysłów. To by był taki przykład najbardziej udanej imprezy, którą ja pamiętam i takiego występu. Właśnie to pójście za dziećmi, włączenie się i też wspólna zabawa. Co ciężko nam jest oczywiście realizować w natłoku naszych obowiązków, różnych też oczekiwań w stosunku do nas dorosłych. Nie? To nie jest proste, bo każdy coś chce. No ale ostatecznie jak się zagryzie zęby i pozostanie przy swoim i sięgnie się do tej swojej dziecięcej wrażliwości, którą wszyscy mamy, no to to jest recepta na udaną imprezę.
Także czasami trzeba wyjść poza szablon, poza scenariusz, poza własne oczekiwania albo oczekiwania dorosłych, którzy nas otaczają, no i skierować nasze wektory, nasze siły i naszą uwagę w kierunku dziecka.
No ale lubimy łamać schematy. Pewnie dlatego pracujemy w przedszkolu.
Lubimy.